Sebastian zawsze lubił zimę, ale w tym roku coś się zmieniło. Brakuje mu tej szczerej dziecięcej radości. Nie cieszą go sanki, nie cieszy go jazda rowerem po śniegu, ani rzucanie śnieżek. Ślizganie się też już nie takie samo. A na desce snowboardowej i na nartach niestety nie potrafi jeździć. Sebastian czuje, że czegoś mu brakuje.
Czas na coś nowego! Dobra, fajne cacko, co? Jestem podjarany na maksa, tym bardziej, że pokażę wam, jak zrobić taki rower śnieżny. Ale zanim przejdziemy do odcinka, mam dla was bardzo fajny konkurs. Wiemy, że potraficie tworzyć niesamowite rzeczy i kolejny raz chcemy docenić waszą kreatywność. Dlatego przysyłajcie swoje poradniki i filmy D I Y na adres mailowy p c p kropka konkurs małpa gmail kropka com. Każdy film, który wybierzemy, otrzyma od nas pięćset złotych w bonach do wydania w Castoramie. Dodatkowo autor, którego film najbardziej spodoba się widzom poprzez głosowanie w komentarzach, otrzyma od nas dodatkowy bon, także wartości pięciuset złotych do wydania w Castoramie. Czyli łącznie możecie wygrać aż tysiąc złotych w bonach. Ale to nie wszystko. Nagrodzimy także jednego autora, którego pomysł docenimy za moc do działania, czyli za pomysł, który najbardziej nas poruszył. Ta osoba otrzyma od nas innowacyjne i nowoczesne narzędzie marki Erbauer. No dobra, znacie zasady konkursu, przysyłajcie swoje filmy, ale najpierw zobaczcie, jak wykonać ten rower śnieżny. Jedziemy dalej. Wcześniej patrzyłem sobie na ceny takich zabawek śnieżnych, no i jest drogo. Powiedziałbym nawet, że bardzo drogo. Ale jak się już pewnie domyślacie, mój rower śnieżny będzie znacznie tańszym rozwiązaniem. Po pierwsze i najważniejsze, wybór roweru. Musicie pamiętać, że akurat do tego projektu najlepszy będzie po prostu zwykły rower górski. Ważne, aby nie miał żadnego amortyzatora z tyłu. Czas na silnik. Tutaj nie szalałem zbytnio, aby specjalnie nie utrudniać projektu. Wybrałem silnik dwusuwowy wraz z całym zestawem napędowym i elektryką. Muzyka. Jedziemy. Pierwsza rzecz to zdjęcie tylnego koła oraz opony i dętki z tego koła. Potrzebujecie też mniejszą felgę od dziecięcego rowerka. Jak już pewnie zauważyliście, z tyłu już miałem zamontowaną zębatkę. Jej ustawienie było naprawdę ciężkie. Ale aby was nie zostawiać z tym problemem i żebyście musieli się męczyć i kombinować na lewo i prawo, podsyłam wam tutaj, y, kilka linków, gdzie jest to świetnie wytłumaczone i z tych poradników, z tych filmów spokojnie na pewno dacie radę. Idziemy dalej. Obie felgi ustawiacie w odległości około jednego centymetra od siebie i sznurkiem mierzycie, jak długi pasek klinowy potrzebujecie. Wymiar jest i czas kupić odpowiedni pasek klinowy. Potrzebujecie dwie sztuki i dodatkowo gumową taśmę szerokości siedem centymetrów. Dobra, zabieramy się za składanie gąsienicy. Jeden pasek klinowy tnę na odcinki długości siedem centymetrów i przykręcam je do gumowej taśmy w równych odstępach.
Natomiast drugi pasek klinowy też przykręcam do gumowej taśmy, ale z drugiej strony. Gąsienica jest już gotowa. Tak pocięty pasek klinowy w takich odstępach spokojnie wystarczy, żeby poczuć tą moc, żeby na tym śniegu móc sobie popierdzielać. A jeżeli chodzi o końcowe połączenia, to wykonałem je za pomocą nitów i też właśnie kawałka tej szerokiej gumowej taśmy. Gąsienicę zakładam na koło do roweru i przymierzam mniejszą felgę, lekko ją naciągając. Teraz mogę zmierzyć odległość od śruby przy rowerze do śruby na mniejszej feldze. Ten wymiar jest mi potrzebny, aby stworzyć dwie takie stalowe blaszki, które przykręcę do roweru, a następnie do nich przykręcę aluminiowe kształtowniki z nawierconymi otworami. Pierwszy jest po to, żeby przymocować kształtownik do roweru w tym miejscu, czyli do blaszki. Drugi jest po to, żeby umocować tylną, mniejszą felgę. Trzeci otwór na kształtowniku jest po to, żeby naciągnąć właśnie to tylne koło za pomocą metalowych opasek zaciskowych. Natomiast ostatni otwór łączy dwa kształtowniki, w drugim kształtowniku też jest taki otwór, yy, i wzmacnia i usztywnia konstrukcję. Pierwsza część za nami, czyli tył z gąsienicą jest już gotowy. Jak widzicie, już działa. A kolejnym krokiem jest właśnie zajęcie się przodem, czyli zmiana koła na płozę. A jeżeli chodzi o przód, to najpierw demontaż przedniego koła, a następnie musicie znaleźć sobie nartę i przycinacie ją na około siedemdziesiąt centymetrów. Następnie bierzecie taki ceownik aluminiowy, nawiercacie tutaj otwór i przykręcacie go do narty. I teraz najtrudniejsze. Przechodzimy do spawania. Ze stali tworzę swego rodzaju nóżkę, która połączy rower z nartą, którą widzieliście w poprzednim ujęciu. Teraz wystarczy zmontować nogę z widełkami i dodać nartę z przykręconym ceownikiem. Na koniec dodaję sprężyny, dzięki którym narta zawsze będzie wracać do swojej pozycji. Jeżeli jeszcze jesteście ze mną, to wspaniale, bo teraz czas na gwóźdź programu, czyli na silnik. Na szczęście zestaw, o którym mówiłem wcześniej, jest bardzo łatwy w montażu. I bardzo dobrze, bo nie chciałbym czegoś zepsuć. Dobra, blok silnika przykręcam do ramy. Teraz cewka zapłonowa. Montuję manetkę gazu i sprzęgło. Wchodzi zbiornik paliwa i filtr paliwa. Na koniec idzie wydech. Patrzcie, jaki ładny. Teraz zakładam łańcuch oraz spinam go spinką. W sumie tutaj mogłem ubrać rękawiczki. Na koniec pozostało zamontować taki oto napinacz. Chodzi tutaj tylko o to, żeby łańcuch nie był za luźny. No dobra, jesteśmy na końcówce, pozostało tylko wlać paliwo. Po prostu musicie zmieszać z jeden do pięćdziesięciu olej z paliwem, z dziewięćdziesiątką piątką.
Tak? No, mam tutaj taki mój prywatny internet, takie Siri, takie żywe Siri. <laughs> Generalnie ja jestem bardzo zadowolony. Rower działa fantastycznie, co zresztą widzicie na przebitkach. Ale pamiętajcie też o konkursie, pamiętajcie, aby przysyłać nam swoje poradniki, bo możecie wygrać naprawdę fajne nagrody. Szczegóły macie w opisie. A na zakończenie powiem, że wiem, że nie ma śniegu, no ale niestety zima mnie zaskoczyła, miałem nadzieję, że śnieg jeszcze spadnie, no ale tak czy inaczej możecie przy tym projekcie sobie dłubać i przygotować się na przyszły sezon. Chyba że śnieg spadnie w kwietniu.